Siemano, dziś pogadamy sobie o braku kapsuł i naklejek z Kopenhagi, co to oznacza teraz, co to oznacza na przyszłość, no oraz o tym, że market gdzieniegdzie odbija, choć tutaj zależy gdzie, bo jak w sumie wszedłem sobie na wykresy, to mamy nawet spadki dalsze, <laughs> także zobaczymy, gdzie tutaj rośnie, gdzie spada, gdzie stoi. A na SkinsMonkey masz strefę darmowych nagród, można sobie wykonywać zadania, zgarniać dolarki oraz kupić i wymienić swoje skiny. Strona nie wlicza cen naklejek oraz floatów do wartości skina, więc można zarobić na tym, jeśli znajdzie się coś fajnego, drogiego, albo po prostu mieć fajnego krawcika. Z kodem RAFIKOS masz do pięciu dolarków przy pierwszej tutaj wymianie na stronie y, oraz też z RAFIKOS kod y, plus trzydzieści pięć procent więcej do doładowania portfela. Zaczniemy sobie od braku kapsuł, no bo jest to sytuacja nowa, e, wcześniej tak nie mieliśmy. E, no i pytanie, dlaczego tak zostało zrobione, czy to jest specjalnie Valve tak chce i od teraz e, na przyszłych majorach będzie taka sama sytuacja, e, czy po prostu na przykład przez fakt tego, że Nine Pandas, e, tutaj były te zawirowania, trzeba było autografy Gamer Legionu i tak dalej. E, kurczę, w sensie gdyby chcieli, to by dali, e, wymyśliliby jakąś opcję, także jakaś mini szansa jest, natomiast wydaje mi się, że bardziej to są ruchy po prostu przemyślane i wchodzimy po prostu w nową trochę erę, teraz inaczej to będzie wyglądać. No i co to w sumie nam zmienia? Więc na pewno dostajemy kapsuły naklejki trochę później, no bo to będzie podczas albo w ogóle już jak mecze się skończą na majorze. Na pewno pytanie, jak to teraz zrobią z promocją. Czy jeśli wejdą kapsuły, to na przykład od razu będą na promocji, albo czy wtedy po prostu s-, s-, przyspieszą wejście tej promocji. Na przykład, nie wiem, będzie tydzień po pięć złotych kapsułki, a potem od razu dają, dadzą promocję. To też jest ciekawa sprawa. No i w teorii, w teorii, gdyby na przykład nie chcieli jakoś zwiększać tego czasu, zrobić gdzieś tyle co Paryż, może zmniejszyć, no to spoko, no bo w teorii po prostu te naklejki będą mniej siedziały na sklepie, tak? No bo, no bo nie zostaną wydane w tym samym czasie co poprzednie naklejki z innych majorów. Natomiast to tak z przymrużeniem oka, no bo za te pięć złotych to i tak ludzie tam niezbyt, yy, niezbyt kupują, w sensie wiadomo, ktoś tam kupi, natomiast tak stricte inwestorsko, no to każdy czeka na tą promocję i też pytanie, czy promocja będzie? Tak, no dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, no Valve dało sobie nie bez powodu beztłowe naklejki, chce zarobić, no i, no i po prostu promka będzie i pytanie tylko jak długo, czy, czy będzie dłuższa niż Paryż, no bo jak tak, to jesteśmy w nie za ciekawym, nie za ciekawej sytuacji. Zacznijmy sobie od wykresików, no i tutaj mieliśmy te spadki, potem jakaś odbitka, no i znowu mamy spadki na Paryżu, jest to najniższy punkt aktualnie. Rio się trzyma jako ten event z tłem, tutaj nawet w górę poszło, teraz w miarę się to utrzymuje. Antwerpik spada, bardzo tutaj niski punkcik mamy aktualnie, Sztokholm też na spadkach, no bo jakieś R M R-y to już to nie, nie patrzymy w górę dalej, e, więc no mamy te spadki, e, dalej to leci w dół. Legendy. Już tu mieliśmy jakieś właśnie te odbitki, nawet do trzy pięćdziesiąt, do trzy trzydzieści. E, teraz no po prostu znowu to pikuje w dół, więc legendy trzymają się w okolicach tej trójki, ale kandydat tu naprawdę bardzo fajnie szło w górę, bo nawet do dwóch siedemdziesięciu, no teraz znowu na spadkach dwa pięćdziesiąt, no ludzie się wyprzedają, no e, tak właściwie mm, mamy już na, no dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt dziewięć, może bardziej potwierdzone, że raczej te naklejki będą bez tła, no bo dostaliśmy po prostu to na pamiątkach, na broniach, że te naklejki faktycznie nie mają tego tła. Także, no dobra, no dziewięćdziesiąt bardziej. Mm, powiedziałbym, że już te naklejki będą po prostu bez tła. E, Tutaj okej, coś w górę poszło. Ogólnie to jest to zbli-, zbliżone do siebie. Były te odbitki, no a teraz jest trochę gorzej. Pretendent, tu też właśnie fajnie szło, bo do szesnastu ziko, e, no i teraz piętnaście, także znowu to wyhamowało. Też pretendenta jest dość mały supply aktualnie na rynku. Kochany kandydat. I on w sumie stoi w okolicach tej czternastki, no i, no i sobie siedzi. Mamy jakieś właśnie te bajorderki, no jakby się kupiło, no to super, ale, ale no zobaczymy. E, także mamy kandydata i co tu jeszcze? A, jakiś shark sobie, a to chyba dla siebie chciałem, myślałem, żeby sobie nie, nie kupić, e, trochę papieru.